W bezdomność jest wpaść bardzo łatwo. Po prostu kłopoty w rodzinie, w domu, z żoną, z dziećmi. Pracowałem na zakładzie, w lotnictwie, jako radiomechanik lotniczy. Zakład rozwiązano. I to się właśnie zaczęło, że nie było tej pracy i tak dalej. I mankamenty takie, że człowiek wpadł przy okazji kłopoty w domu i kłopoty z pracą. Wpadło się w bezdomność.
Każdy zasługuje na drugą szansę i każdy, każdy ma możliwość dostać tą drugą szansę. Jak nie od nas, to od rodziny. Przynajmniej raz dziennie. Staram się wejść do każdej sali, zapytać, jak się czujecie, jak widzę, że ktoś leży, podejść, co panu się dzieje, boli pana głowa, chory pan jest, to czy tabletkę, czy coś. Także wydaje mi się, że atmosfera u nas w schronisku jest taka bardzo rodzinna. No i nie chcę tutaj nikomu ani umniejszać, ani niczego dodawać, ale staramy się wszyscy, żeby tak to wyglądało. No, staram się ich wszystkich traktować jednakowo, to jest raz i, i pomagać im naprawdę ile mogę. No, bo ich tutaj wszystkich tak trzeba no jednak pilnować. To są jak takie małe dzieci, które trzeba tak cały czas podpychać, jak się idzie tą cienką czerwoną linią, żeby nie spadli, ani z tej strony, ani z tej. Chciałabym, żeby się jeszcze społeczeństwo otworzyło na potrzebę takiego, takiej placówki, bo no żeby nas nie postrzegali, że tu są same brudasy, pijaki, że tu jacyś, jacyś nie, nieudacznicy.
No, dużo ludzi pomaga właśnie, przychodzą, przynoszą dary. Po prostu ofiarują to na to schronisko, żeby, bo ciężko jest tu w ogóle też pieniędzy zdobyć. Kierowniczka robi też kwesty przed wszystkimi świętami, sama chodzi z puszkami, żeby tu było lepiej troszkę ludziom.
Dobrze, że jest takie schronisko, bo tak to ta ulica by człowieka skończyła. Po prostu by się skończyło śmiercią prawdopodobnie. Albo by człowiek zamarzł, albo nie wiem co.
Musimy, musimy być rygorystyczni. Jednokrotnie szkoda mi było, jak musiałam wyrzucić kogoś na ulicę. No powiedzieć, niestety pan złamał regulamin już trzykrotnie i obiecałam panu, że następnym razem już na pewno. No szkoda mi go, ale patrzą na to inni i gdybym jednemu pobłażyła, to dziesięciu by mi na następny dzień przyszło wypitych i co ja wtedy zrobię? Przy wielu takich złych ludziach jest pięciu dobrych, dla których warto pracować i to wszystko robić. No, kilka osób już mi wyszło ze schroniska takich, gdzie wiem, że sobie bardzo dobrze radzą. No. Ogólnie lubię to, lubię to, co robię. <laughs> Trudno mi jest powiedzieć, dlaczego im pomagam, bo lubię widzieć tą radość w ich oczach. No.
Da się wyjść z tej bezdomności, jeśli się tylko chce. Trzeba sobie postanowienie złożyć. Z wieloma rzeczami trzeba sobie po prostu dać spokój i można wyjść z bezdomności. Nie zamierzam tu powracać już. Mogę tak przyjść na takie spotkanie, mogę przyjść porozmawiać z kierowniczką, z opiekunami, a tam reszta to już po prostu przeszłość.
Już wyszedłem z tego schroniska właśnie, żeby zrobić miejsce następnym, którzy będą tego potrzebowali. Jest bardzo przyjemnie mieć, jak się to mówi, klucz od mieszkania i wejść do niego. <sighs> Tak to by wyglądało pokrótce.
Ma, o czym marzę? Marzyłabym ich wziąć kiedyś do kina. Albo na mecz na przykład. Marzę o nowym piecu do centralnego ogrzewania, bo ten nam się ciągle gdzieś zatyka, psuje. Przychodzi okres grzewczy, to mamy urwanie głowy, bo kaloryfery zimne. Chciałabym, żebym miała na tyle siły i entuzjazmu, żebym mogła tutaj im służyć jak najdłużej. Żeby mnie ten, ta chęć pomagania nie opuściła nigdy.